Doszedłem do wniosku, że technologia jest największą siłą sprawczą dzisiejszego świata. Więc myślę, że nie interesując się dzisiaj nową technologią, skazujemy się na jakiś rodzaj banicji, na bycie jakimiś takimi pariasami rzeczywistości.
A Marcin, a w tym świecie technologicznym komunikacja, o której Ty mówisz, jakie według Ciebie ma znaczenie?
To ja jestem zwolennikiem teorii, że komunikacja ma znaczenie podstawowe, zasadnicze i niezbywalne, bo wszystko, co robimy, jest rodzajem komunikacji. Bo coraz bardziej, jak się okazuje, możliwe są połączenia pomiędzy człowiekiem a maszyną, pomiędzy białkiem a technologią, które nie będą wymagały żadnego zewnętrznego interfejsu. No, testuje się przecież rozwiązania, choćby Neuralink Elona Muska testuje rozwiązania, gdzie człowiek może komunikować się z maszyną za pomocą świadomości.
Mhm.
Osoby sparaliżowane na przykład są w stanie kierować ruchem postaci w grze za pomocą swoich myśli. No to na razie jeszcze jest takie bardzo wstępne, to jest taka faza jeszcze mocno rozwojowa, taka jeszcze z gatunku science fiction, tego jak to może wyglądać w przyszłości, ale jak już powiedziałem, ta szybkość rozwoju jest tak nieprawdopodobna, że być może to będzie opowieść o komunikacji za rok, kiedy spotkamy się w sali wykładowej.
Mhm.